Cześć, cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Co prawda jeszcze nie widziałem filmu Wakanda Forever, ale ten zestaw właściwie od początku mnie zainteresował. Wszystkie są fajne, może poza tym wielgachnym żelazkiem. W każdym razie dzisiaj będziemy się przyglądać statkowi Shuri. 355 klocków w środku, 240 zł bez grosza to jest cena katalogowa, a kiedy nagrywam ten film, no to na Alto jest najtaniej, czyli 190 cebulionów. No i co my tutaj w środku mamy? Cztery bardzo ciekawe minifigurki, ale o nich to sobie porozmawiamy później. Zerknijmy, jak pudło wygląda od tyłu. No te silniki, ni to na bazie pola magnetycznego, ni to czegoś, są bardzo inspirujące. Zobaczmy, otwórzmy. A jeśli wy widzieliście już ten film, to napiszcie w komentarzach, czy warto, co jest fajne, co jest niefajne. W każdym razie zabieramy się za zestaw. Nie trzeba znać fabuły filmu, żeby tutaj ocenić konstrukcję. Po pierwsze, to ona mi wcale nie wygląda na prawie 400 elementów. Jest to dziwne. Być może upchnięto tam masę małych klocuchów. Na pewno coś tutaj strzela pod tym kokpitem, a właściwie bardziej na bokach. Jakaś platforma wiertnicza w tle, ale bardzo taka już zaniedbana. No słuchajcie, jeżeli nie zdążę do kina, to ogarnę sobie jakieś DVD, żeby tej Wakandzie się przyjrzeć. Fantastyczna opcja, jakieś takie małe, zapomniane afrykańskie państewko, a taka technologia i możliwości. I sami zresztą wiecie. Trzy worki z klockami, czy będzie ich więcej? Ano nie, trzy. Oraz takie klocuchy. Czasem to się może przydać, kiedy na przykład konstruujemy wieżę i chcemy tam puścić drabinki. Patrzę, patrzę i są naklejki. Trochę ich tutaj jest, nie nazbyt dużo, ale jednak no ten pojazd latający będzie solidnie obklejony, a także widzę, że tam przy kokpicie coś będzie trzeba bardzo ostrożnie podlepić. No cóż, trudno. Okej, z tyłu spis elementów. No i mamy także inne zestawy z Marvela. O, powiem wam, no Groot świetny, a pozostałe to już tak średnio polecam. Kiedyś w sumie pokazywałem takiego Spidermana na kanale. To też było coś w rodzaju action fig, taki duży. No ale ten Iron Man to mnie w ogóle nie przekonuje, a można go śmiesznie wetknąć w taką jakby, no zbroję Hulk Mecha czy coś takiego. Widziałem takie zabawne zdjęcia gdzieś tam na grupkach facebookowych. Dużo czarnych elementów, trochę widzę tutaj piaskowego niebieskiego i nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zbudować. Tyle ciemnych elementów to nie jestem pewien, czy chcę robić speedbuild.
No, słuchajcie, powiedzieć, że ten pojazd jest dziwaczny i futurystyczny, to jak nie powiedzieć nic. Nie przypomina to żadnego istniejącego obecnie statku. Ja mocno przyglądałem się trailerom, żeby wychwycić moment, no co by można ten statek podpatrzeć i ocenić, jak odzwierciedlono go w wersji klockowej. Mam wrażenie, że szybko coś tam mignęło, no ale nie jestem w stanie tak autentycznie 1 do 1 porównać. Natomiast pod kątem ruchomości jest naprawdę nieźle. Zwróćcie jednak uwagę, że tutaj świetnie to widać. No bardzo uszkodzony kokpit, a szkoda, bo taki fioletowy element byłby naprawdę ładny. I oczywiście możemy sobie tutaj, o, z przodu postrzelać. No i te groszki gdzieś tam poleciały. Okej, to może weźmy w ręce ten statek i zobaczmy, co tutaj jest ciekawe, a co trochę mniej. A zatem rozpocznijmy właściwe ocenianie od kokpitu. To nie tylko ta fioletowa szyba, bo mamy tutaj również całkiem niezłą obudowę. Ba, jak widać w środku tego miejsca jest sporo. Rzadko kiedy wchodzi minifigurka z akcesoriami. Widzę tam jakiś panel do sterowania, no jest to naklejka, a z tyłu to siedzisko trochę przypomina twarz jakiegoś takiego bardzo brzydkiego brickheada. No nie, tak mało skomplikowanych to nawet nie pamiętam. No na pewno wygląda to dobrze. Ten kształt tutaj to mi się podoba i możemy sobie postrzelać. Dalej przechodzimy do czegoś takiego bardzo, bardzo mobilnego i pewnie działa to podobnie jak jakiś poduszkowiec albo coś. Jesteśmy w stanie emitować tutaj jakąś energię i dzięki temu zwiększać pułap albo go obniżać. Zobaczcie, na bazie jakich elementów to wykonano. Znowuż mamy takie bardzo, bardzo interesujące dyski i powiem Wam, no chyba to wygląda zdecydowanie najlepiej. Trzeba też pamiętać, że o, kładziemy to od góry, bo inaczej nie do końca jesteśmy w stanie wsunąć te niebieskie transparentne klocuchy w czarne okręgi. I to mnie skusiło, słuchajcie. Tylko się zastanawiam, dlaczego nie jest to fioletowe. Może cały pojazd wyglądałby przez to bardziej spójnie. Tutaj wszystko leci do tyłu niczym kręgosłup. No i właśnie, mamy tylnie skrzydła. Zobaczcie, jakie to jest mobilne, ale jednocześnie od boku brzydkie. Wykorzystano elementy bramy garażowej w kolorze fioletowym. Wcześniej to się chyba nie pojawiło. No i trochę tego zaplecza Lego Technic widać również.
No i mamy jakiś wydech. Okej, no nie jest źle, ale co tutaj jest skrzydłem, a co jakimś futurystycznym wirnikiem, to ja za bardzo nie wiem. Od dołu wygląda to następująco. Masa, masa gniazd. Chciałem zwrócić Waszą uwagę na jeden element, akurat tutaj dostajemy go w dwóch sztukach. Ten taki jakby trójkąt i od boku można nabudować klocki. Ja go może wyciągnę i pokażę, bo jest to coś bardzo ciekawego. No i słuchajcie, wymyślajcie zastosowania dla tego typu klocków, bo to potrafi urządzić niejedną makietę. Ależ to tutaj jest bardzo, bardzo giętkie i elastyczne. Może jakby od dołu również zabudowano te jakby wirniki, mogłoby być jeszcze lepiej, ale myślę, że taka ekspozycja gdzieś tam na półce potrafiłaby kogoś zaskoczyć. No bo podchodzimy i zastanawiamy się, co to w ogóle jest. Statek, helikopter, ptak, Superman? Z takich dość ciekawych rozwiązań chciałem zwrócić Waszą uwagę, że dostajemy tutaj na czarno przemalowane ramiona droidów bojowych z LEGO Star Wars i ten górny płat oraz dolny są przytrzymywane, no a środkowy naturalnie się tutaj zakleszczył. No i też zauważyłem, że dwóch naklejek nie umieściłem na tym modelu i początkowo chciałem to naprawiać, raz jeszcze nagrywać poszczególne sceny tego odcinka, ale potem stwierdziłem, że te klocuchy mogą mi się przydać, a są wbrew pozorom dość rzadkie, więc nie będę tutaj w całości obklejał tego modelu. Mam nadzieję, że nie będziecie się gniewać. Przy tym wydechu mamy kilka takich ruszających się elementów, ale właściwie za bardzo to tym nie poruszamy. Tu aż by się prosiło o jakiś taki płomień, ogień, albo niebieski, albo fioletowy, no ale dostajemy tylko dziurę. Wygląda na to, że mamy tutaj do czynienia z sytuacją 3 na 1, a właściwie 3 na 1, dlatego że każda z tych postaci w jakiś sposób jest związana z Wakandą. No i z tego co widziałem, kobiety bardzo dużą rolę w tym filmie mają. W każdym razie rozpocznijmy od czarnego charakteru, a jest to Attuma, fałszywy król podwodnych światów. Tak przez niektórych jest nazywany. Podobają mi się te pochromowane elementy, szczególnie dobrze wygląda to od przodu. No to są raczej łuski, ale można to uznać również za jakieś cekiny. Prześwietny jest ten element na głowie, jakby jakieś struktury koralowca, albo taki charakterystyczny rekin również podobnie wygląda. No ale niestety, jakbyśmy obrócili to wszystko, to tutaj grymas numer 2 zdecydowanie wystaje.
I to od razu sprawia, że ten turkusowy niemilec mniej mi się podoba. W każdym razie i tak powinien zagościć na moim przeglądzie najlepszych minifigurek, ale to zobaczymy, bo powoli zaczynam pracować nad takim odcinkiem. Tutaj mamy Shuri ze swoimi energetycznymi piąchami i zobaczcie, o ile w Lego City odchodzą od takiego zarysowywania kształtów zarówno w talii, jak i na piersiach, tak tutaj, no ten strój jest mocno przyporządkowany kobiecie. I mamy też nadruki na stopach, bardzo dobrze. Wielka szkoda, że żadnych detali na rękach, na nogach od boku nie uświadczymy. Następnie Nakia, czyli partnerka T'Challa. No wiecie, kiedy jeszcze był z nami, członkini Psów Wojny. Ona tak charakterystycznie walczyła jakimiś okręgami, mocno akrobatyczny styl. No i tutaj połączono jakby nowoczesność z plemiennością. O, zerknijcie na te jakby tatuaże albo po prostu malowania na twarzy. Zresztą fryzury też są ciekawe. Chyba również warto byłoby mieć w swojej kolekcji tą Ironheart MK1. Można umieścić jej strój w zbrojowni Ironmana i chyba ona czasem mu nawet pomagała. Tutaj trzeba zdjąć całą tą uprzęż na plecach, żebyśmy mogli zobaczyć, jakie kabelki tam jeszcze przebiegają pod szyją. No i zobaczcie, w tym miejscu, gdzie Iron Man ma silnik łukowy okrągły, tutaj dostajemy serduszko. <laughs> Okulary fajnie wyglądają i też możemy wyciągnąć, ściągnąć z rąk te wszystkie rozszerzone turboakcesoria zwiększające moc i tak dalej. No trochę to pachnie Iron Manem. Zobaczcie jeszcze na alternatywne grymasy. Jest trochę uśmiechu, trochę bardziej takich neutralnych, powiedziałbym, emocji. No i cóż, minifigurki na pewno w porządku, choć trzeba pamiętać, że Attuma był obecny chociażby w tej sali tronowej, podwodnej, a Shuri również była do wyjęcia z tańszych zestawów. Z kolei ta dwójka jest całkiem unikatowa. Na pewno nie powiem, że jest to słaby zestaw, chociaż ciężko mi wpasować ten pojazd w jakąkolwiek znaną kategorię. Czy to bardziej helikopter, śmigłowiec, a może samolot, czy też rodzaj amfibii. Nie wiem, w każdym razie w przypadku tej ważki było nieco łatwiej, no bo wiecie, ludzie podglądają naturę i kopiują dobre rozwiązania. A tutaj, no Shuri bardzo mocno się odkleiła. Nie jestem inżynierem, ale czy to wszystko jest sensowne? Tyle załamań, tyle takich nieopływowych kształtów. Zostawmy to. Zacząłem się przyglądać jeszcze, jak skonstruowano cały ten pojazd i mamy tam sporo prześwitów, jakichś takich załamań, które nie wiem, czy byłyby potrzebne. Z drugiej jednak strony, kolorystycznie jest to dość spójne.
Trzymano się czerni i złota, niemniej jednak ja bym wymienił te dyski na coś bardziej fioletowego. Minifigurki powiedziałbym poprawne, jakby kupując jeden ten zestaw mamy sporo ważnych, istotnych dla fabuły postaci, chociaż wiecie, ja mówię trochę bez znajomości filmu, no i zerknijmy jeszcze na klocuchy zapasowe. Łe, żadnych nadruków, nic specjalnego. No i tak ten pojazd budzi we mnie jakąś sympatię. Jest może i nieoczywisty, ale jednocześnie, no, <laughs> jestem w stanie może i uwierzyć, że za 300 lat czymś takim będziemy się poruszać. Moja ocena końcowa, żeby już tak nie ględzić, byłaby gdzieś w okolicach 7,5 na 10. Nie zostałem powalony na kolana, ale nie powiem, żeby ten wieczór był jakiś zmarnowany, bo bawiłem się dobrze i nawet ciekawie było poprzyglądać się tym nieoczywistym nowym elementom. Trzymajcie się i piszcie w komentarzach, co sądzicie o tym statku Shuri.